Hej, cześć, witam was w Outlaście, ale w Whistleblowerze, ponieważ Outlasta już grałam. Jest taki krótki klip, mniej więcej jak szło mi. Grałam w trudny i koszmarny chyba tryb na Outlaście, a Whistleblowera grałam do momentu gonitwy z Frankiem. No, też nie wspominam tego za dobrze. Jezus! Ale po tym przerwałam i nie dokończyłam Whistleblowera, więc zrobimy to po prostu dzisiaj, zaczniemy kończyć to. I jedziemy w koszmarny. Nie wiem, czy jestem na to gotowa, ale Outlasta przeszłam w trybie koszmarnym. W trybie szaleńca nie i nie wiem, czy chcę, ale dobra, musimy się skupić na fabule, bo bardzo mało pamiętam. Grałam w tego Whistleblowera już jakiś czas temu, że nawet nie pamiętam, jak się nazywał główny bohater. Ale to akurat, Thompson akurat pamiętam. Pamiętam, że dostaniemy chyba mokrego Williego.
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes.
No, to będzie to chyba. I w ogóle ta gra jest głośna.
What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help.
No, a. Uff. Okej, no.
Get
Choć będą jeszcze gorsze sceny, więc
Kind of busy here.
Sounds like plenty of trouble.
to akurat jest easy.
At the Legion, they said Hope made a lateral ascension.
Big Hope.
Dobra, pamiętam Billy Hope, tak.
You not happy about it?
Pamiętam z pierwszego Outlasta go.
Shit. Shit, shit, shit.
Boże, ja powinnam może trochę ściszyć to w ogóle.
Come on.
Czekajcie. Bo ściszyłam już, ale może jeszcze trochę? Jak coś, to wrócę do tego, ale mam wrażenie, że jest strasznie głośno. No, czekajcie, właśnie, jak się nazywał on? A, bo tak, Miles był w pierwszym. Boże, już nie pamiętam nawet, co było w Outlaście, już nie wiem. Tak, Miles Upshur był w pierwszym. A to było takie imię... Waylon? A może Waylon? Ale nazwiska z nie pamiętam. Ale wydaje mi się, że Waylon. Dobra. Tu piszemy mail, który nas troszkę później wprawi w niezbyt fajny stan, ale Przynajmniej coś dla dobra ludzkości, powiedzmy. Dobra, przeczytajmy. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę. Mogą mnie śledzić. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff Mount Massive. Właśnie łamię wszelkie umowy o zachowaniu poufności, ale pieprzyć to. Tam się dzieją straszne rzeczy, nie mieści mi się to w głowie, nie mogę uwierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda, a Murkoff na tym zarabia. Sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Dobra, to idziemy do pracy. Waylon Park! Pamiętam. Waylon Park. Bo pamiętam, że będą do nas mówić panie Park. Wiedziałam.
They've paged for you 3 times already.
Dobra.
There's something urgent at the end.
Tak, okej, idziemy, idziemy, idziemy. Czy ja mogę tu biec? A mogę, mogę.
What are you doing in here?
Cool. Therapy reliable. Her max out is 190. Parts per million, yeah, but those are precursors to
Boże, ja w ogóle chciałam jakby troszkę bardziej się dowiedzieć o tym jakby z punktu fizycznego, ale ja nie rozumiem.
Why weren't you answering your page?
Waylon Park, tak.
I'll tell them you're incoming.
To wpuść mnie. Czy... Co? Aha, ja mam tu iść. No dobra, no tak, jak widzicie, będzie dość ciężko. No w Outlaście ja często nie mogłam znaleźć przejścia, więc...
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
No idę. Drzwi wszystkie są takie same. Ja nie mam... Ojo, zapomniałam, że to robi wrażenie.
Target close saturation incoming arterial spin We need you at the front.
Ah, fuck's They're gonna bust him out of his cell.
Dobra, jestem. Dzień dobry.
Page him again. We need this Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job.
Glaski, glass, komory, dobra. Siadam, tak, siadam już, robię.
Finally, where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
Call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park?
Tak, wszystkim się zajmiemy. A, to już zrobiłeś?
Are we happy, Mr. Park?
No tak, zrobiłam. Boże, co to za koleś?
Steve? fMRI is still dark.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than a kind programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
No właśnie, wątpicie w nas? Aha, teraz już coś robimy, dobra.
Fuck me, they're bringing him in.
U. No dobra, to jest ten Glaskin. O, cześć, cześć, tak. A potem też pamiętam, jak pierwszy raz to grałam, to się no dość wystraszyłam mocno.
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mr. Park.
Was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
No tak, no wyskoczył mi gościu, kurde, na mordę. No to jak mam być? Jak mam powagę zachować?
Get your seat. Quickly, Mr. Park. It will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4. 3.
Arterial spin labeling is back online.
Eddie Glaski.
Good.
Positioning imaging plates.
No, to jest straszne.
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
No dobra, i ja...
Right.
I co to jest, że mi się patrzy, bo ja bym chciała coś posłuchać.
Never had a patient get below 25 million cell deaths per minute.
Bo ostatnio poszłam od razu.
We need to be substitute in their position without assistance, he got down.
You're done here, Mr. Park. Thank you, and goodbye.
He had 5 minutes of cancer.
5 rodzajów raka.
None of this matters if you can't get around the matter.
Eyes on the floor, one foot in front of the other until you're back in your hole.
Zamknij się, Andrew, no ja chcę coś posłuchać.
You're gonna have to ride the ADC Cornwall a little closer this time. We've never had a patient get below 25 million cell deaths per
Walk away, Waylon Park.
No.
Sick of you being here even when you were useful.
Boże, no ja nie mogę go słuchać. Dobra, idziemy już. Dobra, coś podsłuchałam.
You need to exit the room, sir.
No idę, no Boże, tu, każdy mnie tu denerwuje. Idę, wracam do siebie. To chyba było tu, nie? Bum. O! Boże! Okej.
Somebody's been telling stories outside of class.
No.
On the floor! Now! Hands where I can see 'em!
Pana Blake'a to bardzo dobrze pamiętam.
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 82.
Doprowadzał mnie do wścieklizny po prostu.
Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Router cebulowy?
Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement?
No, nie mam nic do powiedzenia.
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mr. Blair.
No właśnie.
Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mr. Blair.
That is brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic.
Gladly.
No, lekkie znieczulenie. Jak miło. No, bardzo się przyjemnie pracuje w tej firmie. A dobra. Tu się zacznie dopiero od tego. Od razu ostrzegam. Ściszcie sobie, jak oglądacie, bo ja często po prostu drę się głośno.
Na wszelki wypadek. Żeby wasze bębenki po prostu nie ucierpiały. Ale dobra. W końcu jesteśmy wolni <laughs> przynajmniej, choć czy ta wolność, to ja nie wiem. Zobaczymy, jak to się skończy. Bo pamiętam, że Miles jakby w Outlaście w pierwszej części on jakby nie, że umiera, ale jakby... Znaczy w sumie nie wiem, czy umiera, czy nie. Zmienia się w tego ducha. O! Właśnie to. Ciemno w dupie. Dobra. Kamerę zabieram. Uuu. Z kolegi nic nie zostało chyba. Dobra. Ja pamiętam, żeby nagrywać, bo ostatnio w ogóle nie miałam notatek, bo robiłam wszystko bez kamery. A jak ja mam stąd wyjść teraz?
Wallflower, pretty flower, fucking.
Aha, dobra, zapomniałam.
I'll open you up. Open you up and show you. You wait right there.
Okej. Dobra, dzięki, nie wiem. Może lepiej idźmy stąd. Czy ja mam coś jeszcze zobaczyć? No nie zostało z niego dużo. Idziemy dalej. O, tu jest coś. Co było? O, baterie, tak. Bo ja chyba tu mogę mieć... Właśnie, tylko dwie baterie. Nie wiem, czy ja to mam otwierać wszystko? Czy w coś w kiblach jest? Nie wiem w sumie. Znaczy, no baterie, nie znajdę już baterii. Dobra, chyba niepotrzebne. Idziemy gdzieś... A! Cześć koledzy. Ja mam to nagrać? A Boże, tu stoi ktoś! O. Dobra, okej, no to idziemy. O! Dobra. Tu nic nie mogę, ale to sobie poszło już, czy nie? Dobra, nie otwieram tego, idę już do nich chyba. To było tu, nie? O, cześć.
Oh, peeping Tom. Come to join our therapy session.
Fajna terapia.
Take the blade. Keep it rounding our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us.
No może podziękuję.
Think you're different? Something special?
There are no observers here.
No sobie idę, tylko mnie puśćcie.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Tu puścisz mnie? O, dziękuję. Ja już idę, nie przeszkadzam wam. Róbcie, co chcecie. Dobra. Troszkę światła. Nie skoczę. Kurde, no! No przecież no nie... Co ja ci zrobiłam, no? Boże, i się Nie no, ja... Zamknij po... No co za jakiś głąb. Co ja mam teraz zrobić? Mam tu na górę wejść, czy co ja mam zrobić? To mi nie otworzy. Czekaj, gdzieś już skrzypi to... A tu! Właśnie, bo ja nie widzę za bardzo, więc... Jak będę latać tak długo bardzo za jakimś... No coś mega obvious wyjściem, no to ostrzegałam. Ja nie widzę takich rzeczy, szczególnie w Outlaście.
I have an idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
O, podsłuchamy.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
Że to nagram.
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shady thing you did on the Murkoff Company payroll? I know I don't.
It's too late to worry about that.
O, dobrze, że nagrałam, okej.
Stop.
You're scared. You're not thinking straight.
Też są oni, czy nie?
Let me make something clear. You try to radio outside for help. I'm gonna give you a whole new subgroup to be scared of.
Are you threatening me?
Yes.
Przynajmniej gość się nie kryje. Dobra. Ale idziemy. Sorry, mylę przyciski po prostu. No. Jak to się świeciło? A, dobra, nieważne. Dobra, tu coś jest jeszcze. No. Sorry. Ale też raczej musimy iść do przodu. Muszę jakąś baterię szybko znaleźć. W sumie, no dobra, mam jedną w zapasie. O, całkowicie ciemno, jak fajnie. Dobra. Okej, nie mamy innego wyjścia niż po prostu to... <gasps> No nie! Pan się... Ja chcę tylko wyjść, spokojnie, ja ci tu nie przeszkadzam, możesz sobie zostać tutaj, jak ci pasuje.
No co tak się gapisz? Dobra, idę stąd. Masz, zamykam. Już. Warczy coś mi tam, dobra. O Jezus. Czy jest tu może jakaś bateria? Waylon, Boże. Ja nie wiem, zapomniałam, tu się steruje już. Kurde, nie widzę żadnej baterii, tylko nie mogę otwierać. No dobra. I stąd wyszłam, to muszę iść tutaj. No. Co to jest? Aha, to jest ten. Duszek Kacperek. Tylko jakaś wersja emo. No. Pana nagrać? Nie wiem. A tu jest zamknięte. Dobra, wymieniam baterię. Okej, zamknięte. Stąd wyszliśmy. Dobra, zepsuta winda. O, zapomniałam, że mamy... Co to? No dobra, nie mogę też iść. Jezu, te dźwięki... Aha.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found.
No, coś mi się wydaje, że kłamiesz.
You gotta get me out of here.
Klik.
Please. Just push the button. Open the door. We can get out of here together. No, no!
To mi się wydaje, że muszę też to nagrać na pewno. No, tak jak myślałam. Czekajcie. Nie, tu. Gdzie się... Tu? Tak, tu. Dokumentów żadnych na razie nie mamy, ale mam notatki i to 3. Dobra. Spieprzyłam sprawę. Boże, gdzie ja jestem? Ile to już czasu? Kilka godzin, tygodni? W głowie mi szumi. Zmusili mnie do oglądania Pola. Muszę znaleźć pomoc. Lisa, przepraszam. Jeśli umrę, wiem, że mnie znajdziesz. Wiem, że nie spoczniesz, dopóki nie znajdziesz mojego ciała. Mam nadzieję, że znajdziesz tę kamerę przy moich zwłokach. Mam nadzieję, że materiały na niej zrobią to, czego ja nie mogłem. Wyjawiam prawdę. Lisa, kotku, przepraszam, dałem dupy. Wydawało mi się, że postępuję słusznie, ale naprawdę spieprzyłem sprawę. Dobra, to radio. Jest tu radio na krótkie fale. Jeżeli jest zasilanie prądem, może uda mi się mnie naprawić, użyć go. Jest jeszcze nadzieja, Lisa. Wracam do domu, do ciebie. Tak jak mnie ostrzegałaś, popełniłem błąd. Myślałem, że podrzucenie paru informacji kilku dziennikarzom było bezpieczniejszym sposobem. Nie chciałem przyciągać uwagi, być na celowniku. Murkoff jest niebezpieczny, wiem o tym. Wiedziałem, że muszę być ostrożny dla twojego dobra, dla naszych synów. Musiałem odkryć przed światem to, co wyrabia Murkoff. Powinienem był o tym krzyczeć wszystkim i wszędzie. Nie mogę umrzeć. Nie przed dostaniem się do radia. Tym razem tego nie ukryją. To jest zbyt poważne, zbyt niebezpieczne.
Dobra, i the last one. Nigdy nie widziałem umierającego człowieka, aż do dzisiaj. Wcześniej nie widziałem martwych ciał poza trumną. Dziś widziałem ich na pęczki, zamordowanych albo i gorzej. Spoglądałem w oczy człowiekowi rozszarpywanemu na strzępy przez jakiegoś mężczyznę. Ten po wszystkim stwierdził, że jest lekarzem. Po czym widząc łachy, w które mnie ubrano, zmienił zdanie i twierdził, że jest pacjentem. Mógł być jednym i drugim. Wszyscy postradali zmysły. Wszyscy są chorzy. Terapia się rozprzestrzenia. A ja? Czym jestem? Patrzyłem na tego umierającego człowieka, a myślałem tylko, dzięki Bogu to nie ja. Wiem, że kiedyś umrę, nie chcę, żeby mnie zabito. No, też mam nadzieję, że przynajmniej jeden z naszych bohaterów przeżyje, bo tak jak wspominałam, nie wiem, czy Bill jakby żyje, po prostu jest jakiś taki opętany, czy co, ale no nie skończył dobrze, więc może przynajmniej uratujemy Waylona. Dobra, tu nic nie ma, więc idziemy stąd. O! Czy ja mam się tu gdzieś schować, czy co ja mam zrobić? O! Ej no! Mhm. Okej, pierwsza śmierć. To czekajcie, może otwórzmy to i od razu się schowam. Aha. Teraz go nie będzie, tak? Czy muszę wyjść? Muszę wyjść. Dobra, ważne. O Jezus. No skąd ty wiesz, że ja tu jestem? Dobra, to jednak nie wyjdzie. Musimy po prostu chyba biec. Dobra, po prostu gdzieś biegnę. Na oślep. No to nie mogę biec. Nie wiem, gdzie mam biec. No nie widzisz mnie. O! To może teraz zawrócę, nie wiem, czy to już... O! Tu! Dobra, to przynajmniej wiem, gdzie już biec. Ja niestety nie mam takiej... Wiecie, jak biegnę po prostu, to ciężko mi się skupić na przejściu. Takiej spostrzegawczości za bardzo nie mam. Tak bardziej po prostu, jak coś przejdę rzeczywiście, to na farcie. Ale tu już widziałam. Dobra, miałam po prostu przejść tutaj.
To chyba nie jest dzień na nagrywanie, <laughs> wiecie? Gra ze mną nie chce współpracować. Wywaliło mnie już chyba z 4 razy z tej windy. Nie wiem, o co chodzi. Po zakończeniu nagrywania spróbuję się dowiedzieć. No ale muszę zakończyć ten odcinek. Obiecuję, że jak najszybciej wrzucę ten drugi, żeby była kontynuacja tego, co się dzieje już za tą windą. Ale jak już wspomniałam, właśnie zakończę to, zobaczę, co tam się dzieje. Więc dzięki za oglądanie i do usłyszenia.